Jesienią przy klasztorze Franciszkanów w Głogówku uruchomiono obserwatorium astronomiczne. Projekt udało się zrealizować dzięki współpracy polsko-czeskiej. O jego początkach opowiada Józef Skiba, wicestarosta powiatu prudnickiego.
Mając to takie doświadczenie, spotkaliśmy się z burmistrzem miasta Albrechtice, który miał problem z dwoma wieżami telekomunikacyjnymi i chciał stworzyć właśnie na, tej, na tych wieżach takie wieże obserwacyjne. Ale też szukał po polskiej stronie partnera, gdzie by ewentualnie można było wspólny projekt polsko-czeski napisać. I tutaj zrodził się taki pomysł właśnie, żeby wciągnąć w ten projekt jeszcze gminę Białą i właśnie tutaj klasztor Ojców Franciszkanów w Głogówku. I tak w zasadzie powstał ten projekt Śląsk bez granic, wieże i punkty widokowe.
W ramach projektu więc po czeskiej stronie powstała wieża widokowa na dwudziestopięciometrowym nieużywanym maszcie telekomunikacyjnym, z której widać Opole. Drugi obiekt to siedemnastowieczna wieża wodna w Białej. Trzecim miejscem jest Głogówek.
Zaproponowaliśmy Czechom, że może tutaj zrobimy takie właśnie to obserwatorium, gdzie w województwie opolskim no praktycznie nie ma takiego miejsca, a jakieś zapotrzebowanie i młodzieży, i ludzi, którzy zajmują się tą problematyką jest. I tutaj z ojcem Krzysztofem wymyśliliśmy właśnie, że może na obiekcie, którym był w zasadzie takim gospodarczym, tu właśnie powstanie obserwatorium astronomiczne i z salami wystawowymi. I ten projekt no, dostał dosyć dobrą punktację i w sumie zaczęliśmy jego realizację.
Koordynator projektu oprowadza nas po odremontowanym i przebudowanym obiekcie, opowiadając o możliwościach jego wykorzystania i przyszłości.
Znajdujemy się w tak zwanym Lisim Ganku, czyli w pomieszczeniu, które zostało odremontowane właśnie w wyniku tego projektu. Dodatkowo właśnie do tego obiektu, który tu był, dodatkowo do, zostało domurowanych dwieście metrów kwadratowych. I tutaj znajduje się dwa pomieszczenia przeznaczone na edukację, jakieś spotkania konferencyjne. Jest zaplecze sanitarne, u góry jest pomieszczenie przeznaczone na wystawę. Tam możemy sobie obejrzeć właśnie wystawę dziedzictwa kulturowego no nie tylko miasta Głogówka, ale też franciszkańskiego. Te pomieszczenia przeznaczone są do korzystania w różnoraki sposób. Oprócz tego, że mogą tu się odbywać spotkania związane właśnie z tym obserwatorium, ponieważ docelowo będziemy zakładać taki model, że niekoniecznie trzeba będzie iść do góry i tam u góry obserwować, ale poprzez system komputerowy można będzie to wyświetlać właśnie tutaj na dole, na, na normalnym ekranie. I to gdyby jeden cel. Drugi cel, no chcielibyśmy, żeby te pomieszczenia były wykorzystywane dla różnych pielgrzymek, dla y, turystów, którzy będą tutaj się w Głogówku pokazywać, aby tutaj mogli jakieś dostawać informacje turystyczne, a tak na dzień dzisiejszy to już jest, te obiekty już są wykorzystywane pod kulturę, czyli odbywają się tutaj koncerty i różne spotkania, chociażby nawet takie polsko-niemieckie, które tutaj była grupa pojednania z Niemiec, gdzie właśnie też tutaj było to spotkanie.
Sercem głogóweckiej części projektu jest sprzęt astronomiczny. O jego zaletach i sposobie wykorzystania opowiada Andrzej Szała, dyrektor gimnazjum w Głogówku.
To jest teleskop zwierciadlany. Można przez niego obserwować w zasadzie całe niebo z planetami, mgławicami, gwiazdami, galaktykami. To urządzenie jest bardzo przydatne, ponieważ jest sterowane elektronicznie. Wystarczy tutaj tym pilotem nastawić odpowiednią gwiazdę i urządzenie samo się ustawi i tę gwiazdę znajdzie. Tak samo można odszukiwać planety, mgławice, galaktyki. Ciekawy program tego urządzenia to jest tak zwany spacer wieczorem. To jest automatyczny program, który wyszukuje najciekawsze obiekty na niebie, które można oglądać danego dnia o danej godzinie. W przyszłości planowany jest również aparat fotograficzny, aby można było robić zdjęcia ciekawych obiektów astronomicznych oraz jeszcze trzeba dołożyć filtr do obserwacji Słońca. Będziemy organizowali pokazy i szkoły będą realizowały projekty. I planujemy, aby część uczniów projekty gimnazjalne realizowało tutaj właśnie w tym obserwatorium. To urządzenie oczywiście trzeba włączyć i ono się kalibruje. To znaczy trzeba wybrać dwie gwiazdy, o których wiemy, gdzie są, ustawić za pomocą tej lunetki i urządzenie się kalibruje. Czyli łapie jak gdyby dwa punkty odniesienia i potem już automatycznie ustawia się na wywołany w pilocie obiekt astronomiczny.
Obserwatorium jest więc otwarte, a opiekę nad nim sprawują franciszkanie.
Renowacja tej części zamku, która nosi nazwę Lisiego Ganku, polegała na rozbudowie i przede wszystkim na powiększeniu tego zaplecza o nowe pomieszczenia funkcjonalne. Natomiast na samej górze znajduje się to nasze obserwatorium, z którego mogą korzystać wszyscy i zapraszamy wszystkich. Natomiast jest to kwestia indywidualnego, każdorazowo umawiania się tutaj z zakonnikami klasztoru głogóweckiego. W przyszłości planujemy stałe godziny otwarcia.
Z wielkości i piękna stworzeń poznaje się przez podobieństwo ich Stwórcę, pisał kiedyś autor Księgi Mądrości. Dziś franciszkanie w Głogówku na Opolszczyźnie już nie tylko tak nauczają, ale i pokazują, że tak jest naprawdę. Dzięki teleskopowi.